Dzień dobry. Jesteśmy w Stowarzyszeniu Dar Serca w hospicjum, dla którego uczniowie kierunku florysta szkoły Żak przygotowali piękne stroiki i piękne wianki na te nadchodzące cudowne święta. Pani prezes, może powie nam Pani troszeczkę o stowarzyszeniu. Czym stowarzyszenie się zajmuje?
Dzień dobry wszystkim. Przede wszystkim chcę podziękować za te piękne stroiki, które nie tylko ubarwią tutaj nasz, nasze stowarzyszenie, nasze pomieszczenia, ale również będą niosły radość naszym podopiecznym, zarówno tym, którzy przychodzą do nas, jak i tym, którzy są leżący, do których zawiozą, na pewno trafią one poprzez naszych opiekunów do ich domów. I te święta im ubarwią. My zajmujemy się osobami z chorobami nowotworowymi, które są w trakcie leczenia, po leczeniu, które wymagają specjalistycznej opieki, szczególnie jeżeli chodzi o rehabilitację, o zajęcia z psychologiem. I tych osób w ubiegłym roku przewinęło się przez nasze hospicjum dwieście sześćdziesiąt plus czterdzieści jeszcze mamy w drugiej placówce w Radomsku. Tam już są osoby, które przychodzą na zajęcia, które korzystają z rehabilitacji, z wsparcia psychologicznego. Natomiast tutaj mamy tą grupę poszerzoną również o osoby, które są pod naszą opieką w domu.
Dziękujemy Pani prezes. Czego możemy życzyć i pacjentom, i, i Państwu na te nadchodzące święta?
Przede wszystkim życzyć i pacjentom, i nam, i życzmy sobie wszyscy zdrowia. Nie osiągniemy nic, jak nie będziemy mieli zdrowia. Możemy jedynie wspomóc osoby, które tego potrzebują, i tym osobom życzymy powrotu do tego zdrowia, powrotu do normalności, żeby ten przyszły rok zarówno dla nas, jak i dla Was, dla osób, które wykonały te piękne stroiki, był zdrowy, radosny i szczęśliwy. Po resztę rzeczy to my się już sami postaramy, jak będziemy zdrowi.
Dziękujemy ślicznie uczniom, którzy naprawdę tak licznie stawili się na zajęcia, żeby umilić te święta pacjentom, pacjentom przychodzącym, pacjentom leżącym. Mamy nadzieję, że odwiedzimy stowarzyszenie jeszcze nie raz z pięknymi pracami, a być może i z uczniami.
Ja również dziękuję. Dziękuję za to pięknie wykonane logo naszego hospicjum, czyli to serce, takie, które mamy i dla pacjentów, i dla wszystkich potrzebujących. I dziękujemy za Wasze serca, bo gdyby nie Wasze serca i nie Wasza y, wspaniałomyślność, nie byłoby tych pięknych rzeczy. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy za piękne stroiki. Dar Serca życzy wesołych świąt.
Czasami wystarczy tak niewiele, żeby podarować komuś szczęście. Szczególnie w te święta. Dziękujemy ślicznie. Dla Częstochowa Info Video mówiła Magdalena Długosz.